Wczoraj był u pana minister Paszyk i pewnie jeszcze inni przedstawiciele P S L u, którzy mieli rozmawiać z panem o składce zdrowotnej, o swoim pomyśle. Byli?
To nie, to ja e, przyjechałem do pana ministra Paszyka.
O, pan do pana ministra pojechał.
Tym razem, tym razem spotykamy się dosyć...
Bo najczęściej to ministrowie pewnie w kolejce u pana pod gabinetem stoją i proszą, daj jeszcze na to trochę pieniędzy, daj na tamto, bo myśmy obiecali, a my tego nie realizujemy. No musimy coś pokazać tym swoim wyborcom.
O, realizujemy bardzo dużo naszych,
Wczoraj się pan przedarł przez tę kolejkę i pojechał do ministra Paszyka.
bardzo dużo, dużo konkretów. Spotkałem się z panem ministrem Paszykiem u niego w Ministerstwie Rozwoju. Mieliśmy bardzo długą, myślę bardzo ważną rozmowę na temat w, szerzej wyzwań, które stoją przed polską gospodarką, bo pan...
Ale gdybyśmy się mieli na składce zdrowotnej skoncentrować, P S L swój projekt kładzie na stole.
Już, już, już przechodzę, już przechodzę, już przechodzę do składki zdrowotnej, ale chciałem właśnie podkreślić to, że współpraca między nami, między Ministerstwem Finansów a Ministerstwem Rozwoju jest, powiedziałbym, modelowa. I rozmawialiśmy długo na temat licznych wyzwań, które stoją przed polską gospodarką, ale oczywiście rozmawialiśmy również o składce zdrowotnej, również, a może nawet przede wszystkim, bo tutaj jest między nami pełna zgoda, że Polski Ład uderzył właśnie poprzez składkę zdrowotną w przedsiębiorców, że ta składka zdrowotna wzrosła.
Składce zdrowotnej. No dobrze, ale czy stać nas na obniżenie składki zdrowotnej, panie ministrze?
My oczywiście już w marcu przedstawiliśmy wraz z panią minister Leszczyną propozycję obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Na tej propozycji skorzystałoby dziewięćdziesiąt trzy procent polskich przedsiębiorców. Każdy, kto rozlicza się na skali, każdy, kto rozlicza się na podatku liniowym i większość, zdecydowana większość spośród tych, którzy rozliczają się podatkiem ryczałtowym.
I to znowu miała być składka procentowa, tak jak przed Polskim Ładem?
W tej chwili to był, pokazywaliśmy dla każdego z tych form rozliczenia konkrety. Pojawiła się propozycja y, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ja w ubiegłym tygodniu widziałem się z przedstawicielem Lewicy, z panem ministrem Koniecznym, z którym, z którym, z panem, z pan, na, w zeszłym tygodniu widziałem się z panem ministrem Koniecznym z Lewicy.
Pani ministra zdrowia nazywa szaloną propozycję Ryszarda Petru. Zagłodziłaby Narodowy Fundusz Zdrowia.
Lewica też przedstawiła swoją propozycję tak zwanego podatku y, zdrowotnego. Y, rozmawialiśmy w ogóle, również bardzo dobra dyskusja na temat wyzwań, które są tym razem w ochronie zdrowia, ale oczywiście rozmawialiśmy również o finansowaniu. Ja tam zgłosiłem, zgłosiłem swoje, swoje, zgłosiłem swoje uwagi i jeszcze, żeby, żeby dodać, jutro będę się widział z panem przewodniczącym Suchoniem z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, więc wszyscy koalicjanci przedstawiają swoje propozycje.
No to co będzie w ostatecznym projekcie i czy jest szansa na projekt rządowy z racji tego, że każdy swoje w koalicji? A pan ich wszystkich namawia, przestańcie wychodzić ze swoimi propozycjami, bo jak będziecie tak robić, to znajdziecie innych koalicjantów w Sejmie, którzy będą głosowali za takimi propozycjami, które zrujnują polski budżet. A nie ma nic lepszego i lepszej wiadomości dla opozycji Kiedy będzie można mówić, że budżet leży na łopatkach?
Wszystkich namawiam do tego, żebyśmy dyskutowali o finansowaniu ochrony zdrowia i żebyśmy znaleźli dobre rozwiązanie. Jestem absolutnie przekonany, że takie rozwiązanie znajdziemy, bo jest wola ze strony, ze strony koalicjantów.
Ale kiedy? Bo to było w stu konkretach.
I my już w marcu, my już w marcu przedstawiliśmy nasze, nasze rozwiązanie.
Kiedy będzie rozwiązanie? No tak, ale ciągle nie ma projektu, który by trafił do Sejmu.
Hmm.
Kiedy to nastąpi?
Nie, już się pojawiły pierwsze projekty. Pojawił się projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
No owszem.
Mam do końca tego tygodnia otrzymać projekt, czy właściwie takie daleko idące założenia ze strony P S L u. Bardzo mi na tym zależy. Lewica przedstawiła swoje rozwiązania i chciałbym się spotkać.
I pan z tego będzie montował jeden projekt?
No, chciałbym, żebyśmy mieli jeden wspólny rządowy projekt. Wydaje mi się, że to jest jedyny słuszny, jedyny słuszny kierunek. Wiemy, że musimy obniżyć składkę zdrowotną dla przedsiębiorców.
Ale niektóre projekty leżą już u marszałka Sejmu.
Niektóre tak, no ale mam nadzieję, że uda się tutaj znaleźć kompromis i porozumienie, wspólny, wspólny projekt jest moim zdaniem e, najlepszym rozwiązaniem.
To kiedy polski przedsiębiorca zapłaci niższą składkę zdrowotną?
Ja bym chciał, żeby to rozwiązanie było wypracowane w ciągu kilku najbliższych tygodni. Naprawdę nie ma na co zwlekać.
Kilka najbliższych tygodni trafi to do Sejmu. A kiedy ma pan, jaki będzie...
No, Sejm, Sejm zbiera się w połowie, w połowie września, no i będziemy, myślę, wtedy już pracować nad tym, żeby ta nowa składka zdrowotna weszła w życie. No ja bym chciał oczywiście od pierwszego stycznia przyszłego roku.
I głównym założeniem, które pan będzie forsował, jest zryczałtowana składka, tak? Dla przedsiębiorców.
Obniżenie składki zdrowotnej, czy to będzie forma zryczałtowana, czy to będzie inna, która może pojawić się w toku tej dyskusji, którą w tej chwili mamy, to w tej chwili tego, w tej chwili tego nie powiem.
Jaka skala tej obniżki będzie?
To byłoby nieodpowiedzialne przed rozmowami decydować o ich ostatecznym wyniku.
Panie ministrze, a propos tych różnych pomysłów, które się pojawiają, jest jeszcze pomysł dotyczący mieszkań pana ministra Paszyka właśnie, kredyt zero procent.
Tak, tak.
Pan uważa, że to jest sensowny pomysł do zrealizowania?
Też o nim rozmawialiśmy. Uważam, że on ma, że stanowi element rozwiązania. Wiemy, że mamy w Polsce potężny deficyt mieszkań, ceny mieszkań istotnie urosły i potrzebujemy znaleźć kompleksowe rozwiązanie. Dlatego już na najbliższym posiedzeniu Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów pan minister Paszyk będzie prezentował zarówno rozwiązania dotyczące kredytu zero, jak i pozostałych elementów takiego szerszego planu dla, dla mieszkań, dla rozwoju mieszkalnictwa.
Ale to znowu jest wyjście solo P S L u z takim pomysłem, skrytykowanym już przez nawet koalicjanta P S L u, Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, pani ministra Pełczyńska-Nałęcz mocno krytykuje ten projekt, mówiąc o tym, że ceny mieszkań pójdą radykalnie w górę.
Dlaczego? Ale tak jak powiedziałem, pan minister Paszyk również będzie, będziemy dyskutować o rozwiązaniach dotyczących tej strony podażowej, żeby mieszkań po prostu w Polsce powstawało więcej. Lewica ma tutaj również słuszne w moim, również słuszne w moim zdaniem zdanie, że należy wspierać to budownictwo, budownictwo społeczne.
Każdy swoje, panie ministrze. Każdy swoje w rządzie.
Więc musimy razem, wspólnie jako koalicja, najlepiej na forum Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów, znaleźć Pakiet rozwiązań dla, dla rozwoju mieszkalnictwa w Polsce.
A propos tego upominania się o różne pomysły, Szymon Hołownia mówi, skoro jest na rentę wdowią, nie może nie być na składkę zdrowotną.
Renta wdowia to oczywiście projekt obywatelski. Ten projekt trafił do Sejmu już w trakcie poprzedniej kadencji.
Ale forsowany przez Lewicę, jak mówi marszałek Sejmu.
I my ten rząd wyraził swoje stanowisko odnośnie tego projektu. To projekt, który w pierwotnej wersji był niezwykle, niezwykle kosztowny. Rząd ustosunkował się również do tej strony związanej z, z, z założeniami, założeniami projektu. No i stąd takie nasze stanowisko. Ja mogę powiedzieć, że w pierwszym roku funkcjonowania tak zwanej renty wdowiej jej koszty wyniosą około trzech do czterech miliardów złotych, czyli będą wysokie, ale nie jeszcze powiedzmy do, do udźwignięcia dla budżetu.
Ale stać nas i na rentę wdowią, i na obniżenie składki zdrowotnej.
No, musimy takie rozwiązania wypracować, żeby te dwa ważne postulaty, znajdujące się w ten lub w inny sposób w umowie koalicyjnej również, bo to nie były takie bardzo dokładne zapisy w umowie koalicyjnej odnoszące się do, do tak zwanej renty wdowiej, no aby te postulaty realizować.
Premier ostatnio przestrzegał przed takim tworzeniem się kolejnych projektów, rodzeniem się w Sejmie, w klubach parlamentarnych na potrzeby polityczne różnych pomysłów związanych z finansami państwa. Przestrzegał koalicjantów.
Słusznie.
Czy pan wtedy, kiedy widzi ten, ten rozkwit tych różnych hmm. pomysłów, ma pan w sobie obawę, że może to wysadzić budżet w pewnym momencie? Bo przecież opozycja będzie głosowała za takimi pomysłami.
Wysadzić budżet to oczywiście nie, natomiast widząc niektóre projekty, które gdzieś tam pojawiają się na horyzoncie, oczywiście jako osoba odpowiedzialna za finanse publiczne, za ich stabilność, siłę polskiej gospodarki, no pewne obawy odnośnie ich wpływu tychże projektów na budżet muszą się pojawiać, dlatego w pełni podzielam to, o czym mówił pan premier Tusk.